Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to tokarka do metalu marki Cormak, model Tytan 330 z zasilaniem na 230 V. Tokarka jest w stanie idealnym, jest nowa. Otworzyliśmy ją prosto z pudełka, nie była nigdy używana, jest jeszcze zatowotowana oryginalnym smarem fabrycznym. W komplecie są noże tokarskie, koła zmianowe, klucze, szczęki lewe, kiełek stały. Ja dorzucam jeszcze kiełek obrotowy, bo to jest kiełek obrotowy MK3. W koniku przedstawię teraz pracę maszyny. Tu jest zakres obrotów, tu jest włączanie, wybór kierunku. Kierunek jest teraz do toczenia. Po otworzeniu klapy maszyna się wyłącza. Jeszcze raz. No i tu się załącza posuwy. Posuw poprzeczny, raczej podłużny. Posuw poprzeczny. No i gwinty, jeżeli wyłączymy tu na pozycji neutralnej, to mamy teraz nacinanie gwintu. Czyli wszystko działa. No maszynka jest nowa, nie będę wycierał. Proszę zobaczyć na łoże. Wszystko jest w oryginale. Jeszcze żeśmy folię z niej ściągali. Uchwyt jest 160, parametry toczenia 340 maksymalnie jest nad łożem, 750 mm długość toczenia. Uchwyt jest 160, tak jak mówię, z dwoma kilometrami szczęk. Jest bardzo duży przelot wrzeciona, bo jest aż 38. O, nie dojdę telefonem, bo tu jest, ale bardzo duży przelot wrzeciona. Tu jest 38 mm. Zakresy gwintów, milimetrowy skok. To tu macie Państwo tutaj te podstawowe wszystkie. Dużo, bardzo dużo gwintów jest. Tu jest metryczne gwinty, tu są calowe. No a tutaj są posuwy w tej tabeli macie Państwo posuw podłużny i poprzeczny do planowania. Tutaj są te koła do gitary, jeżeli by się któryś gwint taki rzadszy chciał zmienić, to tu są dodatkowe te koła zmianowe. Dodatkowo dorzucam, bo ta wersja nie posiada chłodzenia, ale my dorzucamy pompkę chłodzenia i wężyk oryginalny można sobie zamontować, żeby też z chłodzeniem maszyna chodziła, bo widzę, że ma wersję do chłodzenia. Zapraszamy, Maszyny Małysa, Maków Podhalański.